Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lord, no i witajcie w kolejnym odcinku BarthezCraft'u. Może sobie trochę w U V. A i to tylko pole widzenia. Chociaż to też ten miecz. Ale warto powiększyć. Albo w sumie normal, dobra, wracamy do normalu. No i co na dzisiejszy odcinek zaproponuję? E, pomyślałem, że sobie zbuduję, prawda? Cicho. Prawda? Tutaj mam w tą wieżę. Ale ci się skacze krótko. No, dobra, ale to się ociągam. Dobra, miałem zbudować oczywiście domek, domek, domki, żeby były domki takie, wiecie. Taką osadę chcę zbudować, o tutaj. Na tym terytorium moim. Boom. Bum, bum, bum. Dobra. Więc ja idę oczywiście po materiały. Zbuduję jeden domek pewnie, a inny sobie zbuduję tak gdzieś poza odcinkiem. W takim samym stylu. Przyda się pewno z dwa staki kobla. Oczywiście wełny trzy na łóżko. Drewno się przyda. Nawet więcej. A i to weźmy więcej jeszcze. No i na jakiś piecyk, dobra, dobra, piecyk, crafting, dobra, okej, dobra. Chyba mam już wszystko, co będzie potrzebne, jeszcze pewno jakieś drewno. Ale w obecnej chwili go, jego nie mam. No i łóżeczko oczywiście. Okej. Okay. Czekajcie, coś miałem tak coś zrobić. Dobra. Yy, oto miałem ter... Albo nie, nie będę brał netherracka, tylko piasek, piasek. Szkło, ale to mi się przyda. Nie wiem, tyle. Nie pamiętam, jak się robiło te szkła, te, te. To zapomniałem. No chyba sześć, tak jak płotek to się robiło, tylko nie jestem pewny. Tak, szesnaście, dużo.
Dobra, okej. Widzicie, zbudować to chyba nawet nie zrobię, albo nie, zrobię timelapse tego w sumie. Żeby wam się przy-, to zawsze ten timelapse to robi, że się przyjemnie ogląda. A zbudujemy ten domek, powiedzmy. Taką zasadę mam, nie, to jest taki prezes. Taki prezes, Boże, co ja gadam. O, tutaj gdzieś. Prawda? O, w tej okolicy gdzieś. Dobra. Czyli robimy timelapse.
No i dobra. Tak wygląda gotowy już dom. No nie jest jakoś zbytnie przesadnie jakoś zrobiony. Ale taki dom taki dla takiego osadnika w mojej wiosce. Pseudo wiosce, prawda? O. No i myślę, że to było na tyle. No chyba tak. To by było na tyle. Cześć, do zobaczenia. No i do następnego odcinka. Narka. Play games like a lord. Uratowałem królika. No, no i myślę, że to było na tyle. Cześć, do zobaczenia. No i do następnego odcinka. Narka. Play games like a lord.